Na początek, na szybko przypomnę o konkursie, który zaraz dobiega końca. Bardzo proste zasady i naprawdę spora szansa na wygraną, dlatego że na cztery osoby czeka aż pięćset złotych w kryptowalutach. A sprawa wygląda następująco. Subskrybuj ten kanał, następnie zarejestruj się na KuCoin z linku pod tym filmem. Jest to jedna z naprawdę największych giełd, a sam proces rejestracji trwa dosłownie minutę albo dwie. W prawym górnym rogu skopiuj kod U I D i wklej go w komentarzu poniżej pod tym filmem. Aby dodatkowo zwiększyć szanse na wygraną, to może udostępnij ten film swoim znajomym, niech również wezmą udział i wspólnie podzielcie się łupem. No to co? Powodzenia, losowych wyników możecie się spodziewać w pierwszym tygodniu czerwca. Oczywiście jeszcze będę informował na bieżąco na moim Twitterze. E, nazywam się Julian Wro na Twitterze. Link oczywiście zostawiam Wam w opisie pod tym filmem. A skoro jesteśmy już na Twitterze, to chciałbym Wam pokazać dzisiaj fajnie rozrysowany i opisany scenariusz odnośnie potencjalnej przyszłości Bitcoina według dość znanego analityka Rekt Capital on się nazywa, go również polecam obczaić. I chodzi mi tutaj konkretnie o takie dramatycznie nazwane zjawisko Death Cross. Już Ci mówię, o co tutaj chodzi. Jest to przede wszystkim techniczne zjawisko, które powstaje, gdy średnia krocząca, zwykle pięćdziesięciodniowa, przecina się poniżej długoterminowej średniej kroczącej, zazwyczaj dwustudniowej S M A, ona się nazywa. I właśnie to przecięcie zazwyczaj sugeruje po prostu dalsze spadki, ponieważ pokazuje, że trend wzrostowy ma odwrotny kierunek. Duzi inwestorzy instytucjonalni zazwyczaj nie kupują na spadającym rynku, dopóki dno nie zostanie tak potwierdzone kompletnie. W związku z tym wyczerpuje się presja na kupowanie, a inwestorzy posiadający otwarte pozycje pędzą do wyjścia z powodu paniki, jeszcze bardziej przy tym pogłębiając spadki i korekty. Co więcej, to Death Cross jest opóźnionym wzorcem, który powstaje, gdy duża część spadku już wystąpiła wcześniej. I tutaj moim zdaniem to inwestorzy długoterminowi nie muszą wpadać w panikę, jeśli zauważą Death Cross na dziennych wykresach na dniówce, ale jest to sygnał, aby być po prostu bardziej uważnym i być może przygotować swój portfel na różne nieoczekiwane wyniki. Czasami te wzorce mogą być również używane jako sygnał kontrariański, więc gdy zostaną już zauważone, to inwestorzy powinni szukać innych wskazówek na wykresie, aby dostrzec możliwe dno. Kontrariańskie, czyli takie granie trochę na odwrót, można powiedzieć. Oczywiście jest też odwrotna sytuacja o nazwie Golden Cross. To jest akurat sygnał prowzrostowy, byczy. E, taka, taka sytuacja, ona występuje, gdy właśnie pięćdziesiątka, ta niebieska średnia krocząca, ona jest zaznaczona na niebiesko tutaj, przecina ponad tą właśnie dwusetką, dwusetkę E M A, tą czarną tutaj linię. I takie właśnie golden crossy poprzedzają z reguły zwyżki w cenie Bitcoina. I tutaj właśnie mamy fajnie, ładnie zaznaczono na zielono. No i widać, że rzeczywiście taki scenariusz może się okazać bardzo lukratywny. No po prostu patrz tutaj. Golden Cross przy Bitcoinie za pięć dolarów poprzedzał wzrosty aż do tysiąca dwustu dolarów. Oczywiście analiza wsteczna zawsze skuteczna. To i tak Death Cross pokazał się przy pięciuset pięćdziesięciu dolarach, więc no nadal przyjemny wynik to byłby, jeśli rzeczywiście ktoś by polegał głównie na tej formacji. No i właśnie tutaj przypomnę, że Death Cross występuje, gdy właśnie ta pięćdziesiątka E M A E M A przecina się poniżej dwusetki E M A. Warto tutaj zauważyć, jak dużo czasu zajmuje Bitcoinowi wykonanie takiego Death Crossa. Na przykład, kiedy Bitcoin osiągnął swój szczyt w dwa tysiące trzynastym roku, to jego Death Cross zajął sto trzydzieści pięć dni, a to jest ponad cztery miesiące, a właśnie w ciągu tych czterech, no ponad miesięcy, Bitcoin spadł o, e, prawie siedemdziesiąt pięć procent. I tutaj, tak jak już mówiłem, to ten Death Cross pojawia się z pewnym opóźnieniem. Jak widzimy, były spadki wcześniej, więc zanim do niego dojdzie, to i tak po prostu poprzedzają go spadki. A więc Death Cross potwierdza trend spadkowy i poprzedza jeszcze więcej spadków. Na przykład właśnie tutaj w tym dwa tysiące trzynastym roku to jasne, Bitcoin najpierw spadł o te prawie siedemdziesiąt pięć procent, ale później spadł on od swojego tutaj szczytu na tym Golden Crossie aż do tutaj dołka siedemdziesiąt dwa procent prawie. Czyli podsumowując, kiedy Bitcoin osiągnął szczyt w dwa tysiące trzynastym roku, to spadł on te siedemdziesiąt trzy procent w sto trzydzieści pięć dni, zanim nastąpił Death Cross. A kiedy już doszło do tej formacji tutaj na tych średnich kroczących, to Bitcoin spadł o dodatkowe siedemdziesiąt jeden procent w kolejnych miesiącach. Weźmy tutaj pod uwagę na przykład inny okres. E, będzie to szczyt w dwa tysiące siedemnastym roku. W tym przypadku to Death Cross zajął tym razem sto siedem dni, czyli jakieś trzy i pół miesiąca. A w ciągu tych ponad trzech miesięcy to Bitcoin spadł o ponownie prawie te siedemdziesiąt procent ze szczytu dwudziestu tysięcy dolarów. Czyli tak, ponownie Bitcoin spadł o te około siedemdziesiąt procent, zanim doszło do kolejnego Death Cross. Ale kiedy już nastąpił, to Bitcoin doświadczył dodatkowej sześćdziesięciopięcioprocentowej korekty w dół. Jak widzimy, stąd dotąd. I tutaj po prostu po raz kolejny potwierdził jeszcze więcej spadków ten Death Cross. Przyjrzyjmy się teraz kolejnemu historycznemu Death Cross, który swoje miejsce miał już no nie tak dawno, a było to, kiedy Bitcoin osiągnął swój szczyt w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastym roku.
I formacja ta zajęła aż sto czterdzieści dziewięć dni, więc zajęło to Bitcoinowi pięć miesięcy, ale dopóki nie pojawiła się ta formacja, cena Bitcoina spadła już o pięćdziesiąt trzy procent. Jednak ten spadek pięćdziesiąt trzy procent w dół, który doświadczyliśmy, e, od szczytu właśnie, e, w ciągu tych pięciu miesięcy do Death Crossa, to co my tutaj mamy? Kolejne spadki aż o pięćdziesiąt pięć procent w dół. Oczywiście, żeby nie było tak kolorowo, że zawsze się sprawdzają te formacje, to patrzcie na tutaj sytuację właśnie z dwa tysiące dwudziestego roku. Było tutaj, jak widać, kilka takich Death Crossów i Golden Crossów na zmianę. One miały miejsce na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego roku i dwa tysiące dwudziestego, no i nie skutkowały żadnymi aż tak znaczącymi ruchami cen, jak to można było się spodziewać po ich poprzednim zachowaniu. Chociaż to rzeczywiście Death Cross z marca dwa tysiące dwudziestego roku wyznaczył tak zwane dno pokoleniowe dla Bitcoina, czyli po prostu dołek, który okazał się bardzo dobrym momentem na kupno, tak długoterminowo, no w sumie krótkoterminowo też. Warto tutaj dodać, że w fazie akumulacji, w szerszej takiej no, makroskali, to te średnie kroczące, te E M A, mają tendencję do takiego, jak widać, bliskiego oscylowania dookoła siebie i po prostu wykonywania zwrotów bez jakiegoś większego, konkretnego trendu. No dobra, to lecimy już bardziej w bieżące czasy, a konkretniej do lipca zeszłego roku, gdzie po raz kolejny mogliśmy zauważyć, że Death Crossy mogą poprzedzać pokoleniowe dna. Kiedy Bitcoin osiągnął szczyt w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to pojawienie się Death Cross zajęło sześćdziesiąt dziewięć dni, czyli nieco ponad trzy miesiące. Ale dopóki nie pojawił się Death Cross, cena Bitcoina spadła już o pięćdziesiąt pięć procent. A tutaj robi się jeszcze bardziej ciekawie, bo właśnie w lipcu zeszłego roku Death Cross miał miejsce, no te sześćdziesiąt dziewięć dni, co powiedziałem przed chwilą, po załamaniu w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A to, jak już zapewne się domyślasz, jest znacznie szybciej niż sugerowałaby historia. Historycznie Death Crossy miały miejsce tak od stu siedmiu do stu trzydziestu pięciu dni po szczycie Bitcoina, czyli no tutaj ten czas został skrócony o połowę około. Ale w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Bitcoin po tej właśnie formacji niedźwiedziej urósł aż o sto czterdzieści jeden procent w górę. Oczywiście tutaj po drodze mieliśmy też Golden Cross, który fajnie nam potwierdził, że dobra, jednak nie lecimy w dół te parędziesiąt procent, jednak lecimy w górę. I takie podejście mogło się opłacić, bo aż o sto czterdzieści jeden procent w górę cena Bitcoina poleciała od tego dołku. Czyli mamy raz jeszcze potwierdzenie tego, że nie powinno się bazować, e, swoich trade'ów, swoich pozycji na tylko jednym wskaźniku czy formacji, e, no bo po prostu mogą być złudne. Tutaj powiedzmy jakiś trader mógłby obstawiać, że no dobra, Bitcoin spadł te pięćdziesiąt pięć procent, prawie pięćdziesiąt sześć procent w dół, to po Death Crossie spadnie powiedzmy pięćdziesiąt procent.
No i powiedzmy sobie, shorta odpalił i tam jakieś take profity może na różnych poziomach, a tutaj się okazuje, że za chwilę wybiło jego pozycję. No dobra, wiemy już, że Death Crossy z marca dwa tysiące dwudziestego i lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbiegały od historycznej tendencji, która tutaj sugeruje, że mają one tendencję do wyprzedzania dalszych głębokich spadków. Wygląda jednak na to, że ostatni Death Cross, e, Bitcoina w styczniu bieżącego roku to powrót do jego formy. A wygląda tak dlatego, że wystąpił on sześćdziesiąt trzy dni po szczycie Bitcoina, co sprawia, że jest bardzo podobny do Death Cross z lipca z zeszłego roku, który miał miejsce również, e, sześćdziesiąt dziewięć dni po swoim szczycie. Historycznie ta formacja pojawiała się, tak jak mówiłem, tak od stu siedmiu do stu trzydziestu pięciu dni po jego szczycie, ale zarówno w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak i w bieżącym roku to obie te formacje wykazują takie, można powiedzieć, przyspieszenie w czasie potrzebnym do osiągnięcia tego Death Cross przez te średnie kroczące. Co więcej, to ta właśnie styczniowa formacja rzeczywiście poprzedziła dość, e, głębokie spadki, bo aż tutaj czterdzieści dwa i pół procent spadków poprzedzały właśnie Death Cross tutaj. A obecnie Bitcoin spadł o około trzydzieści sześć procent od czasu tego Death Cross. Czyli wygląda na to, że ta formacja, można powiedzieć, powraca do respektowania ogólnych, historycznych tendencji swoich. Więc co to może oznaczać dla Bitcoina w przyszłości? Aby odpowiedzieć na to pytanie, pamiętajmy o następującym kluczowym zachowaniu Death Cross, o którym wcześniej mówiłem. I to zachowanie brzmi następująco. Zazwyczaj głębokość korekty Bitcoina przed tą formacją jest podobna do korekty po niej. Aby lepiej to zobrazować, tutaj mamy właśnie fajnie, e, rozrysowane podsumowanie z zeszłych Death Crossów. Patrzcie, w dwa tysiące trzynastym, e, najpierw spadki siedemdziesiąt trzy procent, po Death Crossie siedemdziesiąt procent. siedemnasty najpierw siedemdziesiąt procent, Death Cross sześćdziesiąt pięć procent. Może jakiś najbardziej aktualny. No tutaj jak widać pokazuje nam, że rzeczywiście nie ma co na jednym wskaźniku bazować, ale spójrzmy sobie tutaj, dwa tysiące dziewiętnasty. Najpierw spadek o pięćdziesiąt trzy procent, Death Cross i pięćdziesiąt pięć procent. A więc odkąd Bitcoin rozbił się czterdzieści trzy procent od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przed tym Death Crossem, to Bitcoin może spaść podobnie po ukończeniu tej formacji, jeśli ta historyczna tendencja będzie się powtarzać. A to skutkowałoby Bitcoinem w cenie dwudziestu dwóch siedmiuset dolarów za jednego bitcoina. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o takiej prognozie. Ja osobiście powoli zaczynam akumulować bitcoina, a będę go skupował, myślę, że tylko więcej, tym bardziej jeśli ta prognoza się spełni. Myślę, że ciekawa prognoza to była i na pewno będę obserwował, co tu się dalej wydarzy w tym zakresie. Będę obserwował, czy te formacje pojawiają się, czy nie i czy rzeczywiście podążają za swoimi tymi historycznymi tendencjami. A na koniec chciałbym Wam powiedzieć o jeszcze jednej okazji na zapełnienie swoich kieszeni. dwieście pięćdziesiąt dolarów lub inaczej tysiąc złotych, a nawet więcej bez żadnego wysiłku. Więc tak pokrótce to dogadałem się z PrimeXBT, tą platformą, na której sprawdzałem, jak działa między innymi co-vesting lub copy trading, jak kto woli, a wynikiem tego dogadania się jest szansa nawet na siedem tysięcy dolarów bonusu przy pierwszym depozycie. Link oraz kod promocyjny CryptoReady pięćdziesiąt znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu. A co więcej, to pod każdym filmem od dzisiaj zostawiam tylko jeden dodatkowy kod na dwieście pięćdziesiąt dolarów. Tak więc możecie wypróbować swoje siły w tradingu, w sumie bez ryzyka, a zyski, które wyrobicie, są w pełni wasze. Tak więc, jeśli się nie załapaliście na kod pod tym filmem lub poprzednim, to załóż konto i bądź w gotowości na kolejny film, w którym ten kod również się pojawi. Nawet jeśli nie jesteś traderem, to staking lub ten copy trading właśnie, kopiowanie zagrań innych traderów jest jakąś tam opcją na ulokowanie swoich funduszy, a wyniki z takiego ulokowania można zobaczyć w moich poprzednich filmach. No i to by było na tyle. Ja klasycznie życzę Wam samych udanych, przede wszystkim bezpiecznych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. W razie czego to piszcie śmiało na Instagramie lub Twitterze, postaram się Wam pomóc na tyle, ile mogę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!